Don't back down like you always do. The time to speak out is long overdue.
What's going on here, guys?
Co tu się dzieje?
We're fucking stoned, Randy.
Ujaraliśmy się, kurwa. Zabieraj te psiarnie i spadajcie.
No, you're stoned and you're arrested, Ricky.
Jesteś ujarany i aresztowany. Za co? Za palenie?
For stealing. It's all caught on videotape.
Za kradzież.
Guys, everyone's arrested except Bubbles, the guy with the glasses.
Mam wszystko na taśmie. Aresztujcie wszystkich, oprócz Bubblesa, tego w okularach. Mamy nagrane, jak kradniesz.
Caught stealing, Ricky, on videotape.
Ricky.
Ricky?
Co ty niby nagrałeś? Nic nie kradliśmy. Jesteśmy teraz ujarani, więc nie możesz nas aresztować, bo nie jesteśmy w stanie zrozumieć naszych praw.
Going to jail, Ricky. Going to jail. Head off. Head off, Rick. You're going to jail.
Idziesz do pierdla, Ricky, do pierdla.
You think you're cool?
Odwal się, do pierdla cię wysyłam. Ej ty, co ty sobie myślisz? To mój obiad, kurwa. Bubbles, nie wpuszczaj ich do baraku. Kurwa, nie wolno wam. Nie macie nakazu. Nie macie, kurwa, nakazu.
What's going on here, Randy?
Co tu się dzieje?
We're making an arrest, Mister Leahy, with the video footage you took.
Dokonujemy aresztowania na podstawie pańskich taśm. Czemu nosi pan mundur? Bo jest policjantem.
Because he is a policeman, Randy.
Officer Leahy was reinstated barely an hour ago.
Godzinę temu przywrócono go do służby.
At a hearing that you refused to attend, Randall.
Na przesłuchaniu, na które nie raczyłeś przyjść.
These are my tapes. They were stolen from my premises.
To moje taśmy, skradziono mi je. Ted, nie masz prawa ich wykorzystać.
Therefore, Ted, you know they're not admissible as evidence.
That true, Randy?
To prawda, ukradłeś je?
Break and enter?
Yeah, I stole the tapes, Ted, but they're friggin' criminals.
Tak, ale to są kryminaliści.
Let him go. We've got nothing here this time.
Puśćcie ich, nic na nich nie mamy.
But Ted, the trailer. Let's look at the trailer.
A barak?
No, I think we've seen enough.
Sprawdźcie barak. Nie, już wystarczy.
Welcome back, Jim.
Thanks, Ted.
Witaj, Jim.
I'm disappointed in you, Randy.
Dzięki. Zawiodłeś mnie, Randy.
Just fucking with you, Randy.
Spoko.
Let it go, Randall.
Odpuść ich sobie.